Tak naprawdę to nie mogło pracować. Było zapieczone, bo ślad jest z gumy. Także cylinderek jest drugi i dobrze, bo można wymienić. No i tu w środku widać na rancie, jak jest przerysowane. Z tym to nic nie będę robił, bo to od obracania. Gumka do wymiany jedna i druga. Tu trzeba było wykręcić, to jest Vectra C 1.8 benzyna. Wykręciłem przyrządem. Poszło ciężko, ale ważne, że wyszło. To jest tak jak w środku puchnie aluminium. Zaczyna puchnąć i wypycha gumę tu wewnątrz. A teraz pokażę, jak ją wyjmę. To jest trochę brudne. Znajdziemy coś fajniejszego. Może być nawet tak zwane urządzenie zastępcze w postaci gwoździa. I wyciągamy. I ta guma, widzicie, i ona jest niby ładna, ale jest już starta tu i stopiona też. Także to do wymiany koniecznie. I co? Podczyścić trzeba w środku, bo widać, co jest tu. Tu ściągamy gumę. Będzie nowa. To była forma smarowania. No to tak pomaga, ale na tym etapie to już tylko przeszkadzało. I co? Czyścimy. Do wymiany przedmuchać, umyć. I dopiero zakładać i drugi, znaczy płyn, odpowietrzenie. Teraz, żeby środek wyjąć, to trzeba tylko nożyk. Ja Wam tak od tej strony odchylałem tą część i dookoła, obracając, wyskoczyło po pierwszym obrocie. I teraz można wyciągnąć to. Położymy tu w miarę czysto, niech leży. I wyjdzie cudowny środek do wymiany. Można go przepłukać od razu. I wkładamy w to miejsce. Tutaj idzie nie 38, bo wziąłem dwa. Tu akurat idzie 40 mm. No także już blisko. Tylko pokażę, bo problem jest z wyciągnięciem tak nie bardzo. Sprężyna wychodzi, a potem, żeby to włożyć, to najlepiej ja mam taki wkrętek, ten co do czyszczenia, wkładałem tu w środek i wkręcałem sprężynkę i pięknie skoczyła. Teraz tak, cylinderek jest wysmarowany, jest nowa guma. No i próbujemy.
Żeby tylko nie usyfić za bardzo. Powinno to wejść pięknie i bez jakichś większych oporów. Zakładamy cudowne narzędzie. O. I powinno dać się wkręcić normalnie bez jakichś oporów. I wchodzi. I patrzcie, nie przeszkadza nic. Nie przeszkadza gumka. Nie ma żadnych oporów, tylko się kręci delikatnie ręcznie. I to się schowa. To można uznać za naprawę. To będzie tak pracowało jak teraz. I ręczny się nie będzie zapiekał. Nie ma takiego prawa. Ważne wyczyścić ten cały nagar. Wkręca się pięknie. Teraz zakładam gumkę. Tu czyszczę, tu czyszczę gumki, gumki, odpowietrznik. I składamy. Szczotka nie pomogła. Musiałem przejść do drastyczniejszych środków. Patrzcie, ile tu tego jest. Jak to ma być niezapieczone. I dopiero smarowanie. Ale miedziowym też nie, bo to reaguje raczej z miedzią nie bardzo. Jakiś silikon najlepiej. No i jest pięknie. Posmarowane wskoczyło. I czy dobrze to widać po tym? Jeżeli się obraca swobodnie, to jest ok. I teraz włożymy to. I nie będzie jakichś ogromnych oporów, bo było ciężko to wyjąć. A teraz wchodzi palcami. I wychodzi.